Niby tylko kocham, ale czy aby na pewno?
O, cześć Zuzia. Jak masz na imię?
Zuzia. A ty, Antonio?
Nie, no ja to Antonio, ale wiesz, mówią na mnie Donald, to takie jest ostatnio bardziej znane imię, zwłaszcza w kręgach politycznych. Ale wiesz, ja to bym chciał ci coś bardzo ważnego powiedzieć.
Tak? A co?
No co? Kocham cię.
O, mnie?
No właśnie, no tak na ciebie się patrzę, to... No nie wiem, no ale dobra, no słowo się rzekło, no kocham cię.
No i co my teraz z tym zrobimy?
No, a ty mnie kochasz?
No nie, jak ty mnie kochasz, to ja już ciebie nie mogę.
A, no słuszna uwaga, Zuzanno, słuszna uwaga, no.
Ale to nam nie rozwiązuje problemu. Radź, co robić?
Czekaj, czekaj, daj pomyśleć. O, mam, wiesz co?
No.
Może się rozwiedziemy.
O, to dobre jest. Ale pytanie, jak to zrobić?
Tylko, czy no, pojęcia nie mam, wiesz. Raz moi rodzice się rozwodzili, ale robili to strasznie dawno temu, jeszcze za moimi plecami, no. I byłem wtedy taki bardzo mały, no i no nie powiem ci, bo nie pamiętam, no.
No, ale to nam nie rozwiązuje problemu. No mądralo, teraz wymyślaj! No, po co się rozwodzić?
No po co? No jak po co? No przecież masa ludzi tak robi.
Tak?
Poza tym jest to naturalna kolej rzeczy. Patrz, zobacz, zobacz. Ludzie się poznają, zakochują, pobierają, odkochują się w sobie, no i później się rozwodzą, no. A poza tym jest to bardzo modne. Statystycznie 50% małżeństw tak robi.
No dobra. Tak, tylko że my nie możemy się rozwieść, skoro się nawet nie pobraliśmy.
A, no to...
I co narobiłeś?
Nie no, ja to wiesz, no stałaś tam koło tego sklepu takiego, no to podszedłem, no kurczę, pierwsze co wymyśliłem, no to powiedziałem, że cię kocham, no.
To, no to... Co, może jeszcze powiesz, że pogadać chciałeś, tak?
No tak właśnie, o, no właśnie, no bo mi słowa brakowało, pogadać chciałem, no.
Mhm. Wszyscy to samo, wszyscy to samo. Pogadać chcę, pogadać, a potem tylko same problemy. Drugi raz nie mam zamiaru tego przerabiać. Żądam kategorycznie, tu, teraz, tej chwili, żebyś się we mnie odkochał.
Ale co, że teraz już tak, tak?
Tak, normalnie.
O, to, no.
Ty. Ale tak patrzę na ciebie, nie? I tak sobie myślę, ty jakiś niewyraźny jesteś.
No. No z której strony?
Pokaż no głowę! Tak jak myślałam. Masz gorączkę.
Gorączkę ma?
Czekaj, tylko się nie gap.
Musisz to wziąć.
A co to jest?
Nie pytaj, tylko bierz. Jak dają, to bierz, jak biją, to uciekaj. Nie znasz tego?
No, nie otruję się tym?
Zobaczymy, na efekty poczekamy. I co?
A no, co, zaraz. No.
A, co, jeszcze nie poszło? I co?
Ale co?
No kochasz mnie?
A że co, ja ciebie kocham?
No mówiłeś przed chwilą.
Tak mówiłem? Nie, no nie.
Nie? O, jaka ulga, co za szczęście!
Nie no.
Że miłość to taka choroba, którą da się wyleczyć. Ale tylko czasami.
Czasami.